Witajcie ponownie. Tym razem, jak już widzicie, kolekcja, której użyłam. To jest kolekcja, której użyłam do zrobienia mojego kolejnego albumu. I jest to, słuchajcie, męski album w kształcie walizki. Nie wiem, <laughs> jakoś się uparłam na tę walizkę w wersji męskiej, ale no najbardziej mi to odpowiadało do, do w ogóle do, do albumu męskiego, o tak. Walizka nie jest duża. Nie miała być duża, nie jest duża, ma wymiary, tu bodajże ma osiem, osiem, tak, osiem na sześć i pół wysoka, no zobaczcie, cala, oczywiście cały czas mówię w calach, tak, wiecie już, że ja operuję w calach. I grzbiet ma coś około półtorej cala. Powiem Wam w centymetrach. W centymetrach jest to jakieś dwadzieścia i pół centymetra, siedemnaście na bodajże trzy i pół, cztery centymetry. Taki jest duży, czyli nie jest duży. Zapięcie szkatułkowe. Tutaj mamy taką imitację rączki, znaczy imitację. Jak zamkniemy, ona, ona jest na tyle stabilna, bo jest zamontowana nitami. Jest na tyle stabilna, że można ją podnieść, nie jest zbyt ciężki ten albumik. <clears throat> Do dekoracji użyłam tekturowych elementów, bodajże akcjonowych. Z tyłu jest tylko drewniany napis handmade. Jeszcze będzie, jeszcze będzie, kto to zrobił. Otwieramy. I to jest albumik, który się ogląda w ten sposób. O, w ten sposób. Rzadko kiedy robię albumy oglądane w ten sposób, zazwyczaj obracamy i oglądamy tak jak tradycyjną książkę, a tutaj oglądamy do siebie. I tutaj tak, na stronie okładkowej mamy <clears throat> dużą kieszeń z matą na zdjęcie. Z jednej strony tutaj mamy z tyłu dwa mniejsze. Tu jeszcze coś można umieścić. I mamy tak, jedna klapka, druga klapka. I tutaj też są miejsca na zdjęcia, na zapiski. Elementy, jak już mówiłam, elementy tekturowe. Moment, tu będzie nam, będzie nam się klapka odchylała, ale to nic, damy radę obejrzeć. Tak strona się prezentuje. Tutaj kolejna. Same tylko tryby. <clears throat> Tutaj mamy kieszeń. I w kieszeni mamy tak, dwa tagi. Z jednej strony jest papier, z drugiej strony jest miejsce na zapiski czy na małe zdjęcie. Co jak to będzie chciał. I mamy dwie maty na zdjęcia. O, w ten sposób. I tutaj mamy element, na kieszonce mamy element tylko tak podklejony, żeby tutaj coś się za niego zmieściło. No, ma się zmieścić. Niewiele, bo niewiele, ale się coś tu mieści. Yy, dobra, następna strona. I tutaj jest podobnie, też tutaj coś podkleimy. I tutaj mamy tak klapkę.
A tu mamy kieszeń wywiązywaną na sznurek i tu mamy taga, matę na zdjęcie lub zapiski, a książeczka w podobny sposób, albo na zapiski, albo na zdjęcia, ewentualnie jakieś pamiątki, czy coś, co sobie pan będzie życzył tu umieścić, jakieś swoje skarby i tajemnice. I na końcu sznureczka jest przywiązany, no pokaż się, przywiązany jest tylko metalowy trybik, jako dyndadełko. I tutaj mamy tak odpinanie, otwieramy w jedną stronę, otwieramy w drugą stronę. Tak i tak, tu można oczywiście coś założyć. Zamykamy. I tutaj mamy też elementy wycięte z jednego z papierów, podklejone w taki sposób, żeby można było coś założyć. I to jest podobne. <clears throat> Jako dyndadełko posłużył trybik metalowy. Posłużył metalowy trybik. O, no, pokaż się trybik. Metalowy trybik. I tutaj mamy tak jedną kieszeń, tak i dwie książeczki. Tutaj pionowo. Dwie książeczki. I tutaj mamy dwie maty na zdjęcia. O, takie w ten sposób i tutaj w ten sposób. I tak się prezentuje cały album. Nie jest może skomplikowany, prosty. Zresztą wiecie, męskie prace niekoniecznie muszą być proste, raczej, raczej surowe w swoim wyglądzie, a jednocześnie są też bardzo wymowne. Tak się prezentuje ten albumik. Niedługo jedzie do nowego właściciela. A Was zapraszam na kolejny mój film. Do zobaczenia. Cześć.